Witam serdecznie na moim kanale Bliźnięta. To znaczy osoby spod znaku Bliźniąt, nie że same bliźnięta. <laughs> Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe, więc proszę nie dopasowywać na siłę, zawsze to muszę powtórzyć. Czytanie dla osób, które są w różnych relacjach, związkach, czyli zalegalizowanych, takich stałych, niestałych, no dopiero co poznanych, różnego rodzaju. Tak więc jeżeli się tu odnajdujecie, to jest to dla Was to czytanie. Czytanie jest długoterminowe na maj, czerwiec 2023. W jakiej sytuacji, co odchodzi, co przychodzi, co złego, co dobrego, wynik. No tu jest pokazana siódemka w odwrocie. To jest tak, jakbyście się przestali bronić przed czymś, jakby wam na czymś nie zależało. Jakbyście po prostu odpuszczali coś. Tutaj na tej karcie to jest inaczej troszeczkę. To znaczy ona tu się broni oczywiście przed tym, że nie wiem, broni się, nie broni, że tu jej ktoś pomaga. Może nie chce, żeby on ją trzymał. W każdym bądź razie ta siódemka buław tutaj jest przedstawiona jakby on jej pomagał. A tu z tyłu jej tutaj jeszcze osoba, czy mąż, czy kto. Może nie spodziewała się kogoś tutaj. I teraz tutaj jest taka patowa sytuacja. Może być, że ja sobie tu na tej karcie wyobrażam historię, że wracają gdzieś skądś pociągiem. To są pokazane dawne czasy. To jest fajna ta talia, Tarot Romantic, gdzie są pokazane różne realia tamtych czasów. Może tutaj wyszedł jakiś człowiek jej na powitanie, a ona się tego nie spodziewała. Wracała z mężem, a tu się pojawia ktoś, kto po prostu ją wita tak bardzo No tak bardzo emocjonalnie. I ona się tu trochę wzbrania, ale to jest w odwrocie, więc tu nie ma pokazane, żebyście się wzbraniali przed czymś. Czyli tu się zgadzacie na wszystko. Brak asertywności, no. Brak asertywności. Brak asertywności też. Czyli uwaga, żeby wam ktoś na głowę nie wszedł i nie pozwalał sobie na wiele. Oczywiście na tyle, ile wy pozwalacie. O, no oj, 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 oj. I tak patrząc tutaj, no jak tutaj zaraz po kolei będę patrzeć, że w jakiej wy jesteście sytuacji. Tu może być, że jest jakiś związek, może być dwa rodzaje związków. Tu akurat w tym widzę dwa rodzaje związków. Z jednej strony widzę związek jakiś niedojrzały, w którym jest tylko takie podejście na zasadzie wykorzystywania jedna drugą osobę, czyli się wykorzystują nawzajem. Niedojrzały związek, w którym się wykorzystujecie nawzajem. Czy finansowo, czy jakoś, nie wiem, seksualnie, czy bardziej tutaj jest to przyciąganie takie seksualne. Może być tak, że ktoś w tym związku ma problem alkoholowy. Nie umie się z tego uwolnić, jest jak to dziecko, które po prostu, ten giermek, no to przedstawia zazwyczaj dziecko, jak to takie rozkapryszone dziecko, które po prostu nie umie sobie odmawiać czegoś. Tylko chce i koniec. I chce i koniec, i chce i musi mieć. No. Może być, że jesteście w jakimś związku z skorpion, rak, ryby, koziorożec. To jest raz, czyli widzę tu jakiś związek, który już jakiś czas trwa. Natomiast widzę również tutaj jakiś związek, Dopiero co świeży, czyli się dopiero co rozpoczął. I tutaj grają przede wszystkim te, no, pierwsze te emocje, czyli duże przyciąganie seksualne, duże uzależnienie, nie potraficie bez siebie jakby się obejść. Jest tu pokazane, że nawet jest jakieś uczucie w tym wszystkim, czyli pierwsze takie te emocje, pierwsze romanse, pierwsze spotkania i jest duże przyciąganie. Do tego stopnia, że tak powiedziałam, nie możecie się jeden bez drugiego obejść. Czyli tu widzę takie dwie historie. I teraz co odchodzi? No odchodzi to pierwsze zauroczenie, te rozmowy, te początki, <clears throat> przepraszam, te początki odchodzą, jeżeli to jest ta historia tego nowego związku. Jeżeli już jakiś jest czas ten związek, to tu jest pokazane, że odchodzą jakieś kłótnie, jakieś awantury, coś się tu wali, coś tutaj, są takie kłótnie, że do tego stopnia, że się tu rozlatuje coś. Obgadywanie jeden drugiego, podglądanie, szpiegowanie, zazdrości. No do tego stopnia, że aż się coś wali i to odchodzi. Co przychodzi? No przychodzi jakiś romans, współpraca. Mogłoby być, że tu w tym mogłabym powiedzieć płatny romans też. Czyli ktoś jeden drugiemu za coś płaci, znaczy wynagradza go za coś. Zazwyczaj ta królowa to jest zazwyczaj ta osoba trzecia, czyli ta kochanka. To są pieniądze. Może być tak, że przychodzi jakaś taka sytuacja, że w pracy poznajecie jakąś osobę z trygonu ognistego, baran, lew, strzelec. Też tak może być. Albo, no jeżeli tu jest ten nowy związek i minęło to pierwsze zauroczenie, te rozmowy, te początki, no to tu jest dobra współpraca pomiędzy wami. No i seks oczywiście. Czyli tu widzę takie dwie ścieżki, czyli dwie relacje. Co złego, co dobrego. Jeżeli związek jest stały i tu się coś kończy, no to się kończy. To co złe, to się kończy ten związek tutaj. Bo tu jest wykorzystywanie, powiedziałam, nie?
To kończy się tutaj. Tu jest koniec jakby panowania nad tą sytuacją, koniec związku. I może być, że to jest ta osoba tutaj, ta kontrolująca, manipulująca, to może być ten tutaj baran, lew, strzelec też, ale niekoniecznie. To może być osoba nie akurat z tego znaku, ale osoba, która tutaj narzuca coś, narzuca na przykład kontakty jakieś seksualne, narzuca, wymaga, terroryzuje, no agresywna jest i dlatego się kończy ten związek tutaj. To jest ta pierwsza wersja. Druga wersja, kiedy wy tutaj wchodzicie w jakąś nową relację, no to tu jest pokazane, że jesteście otwarci. Otwarci na siebie, a ten król będzie wtedy mówił o tym, że jest tutaj nadpobudliwość seksualna. Czyli tak sobie tu dopasujcie, komu to pasuje oczywiście. Dwie te relacje, które ja widzę, czyli tą świeżą i tą jakąś taką dłużej, która trwa. Akurat ta świeża, ona idzie tu w dobrym kierunku, natomiast ta, która już jest tutaj jakiś czas, ta się będzie kończyć. Co dobrego? No dobrego jest to, że kończą się właśnie tutaj. Uzdrowienie jest serca. Uzdrowienie jakiegoś takiego poczucia, no, zdrady. Tu jest wodnik, lekkomyślność, czyli tu ten związek, który się kończy i jak się to zakończy, to wy tutaj będziecie się czuć jakby uwolnieni. Bo może być tak, że ta osoba tutaj, no jak ona sobie tu popija, przypuśćmy, albo jest jakaś taka natarczywa bardzo, drenująca taka po prostu tą energię, czyli was tu zmusza do czegoś. No to może być tak, że wy tutaj bardzo to przeżywacie. I na przykład była blokada tutaj na sercu, bo tu akurat w tym związku takim niedojrzałym, jakaś osoba niedojrzała, która pije, no to może być, że tu wam przysporzyła dużo bólów serca, no to wy się tu z tego wyswabadzacie, oczywiście. Natomiast ta nowa relacja, która jest pokazana, no jest pokazane, że może być, że niektóre osoby, czy któraś z tych osób, która weszła w ten nowy związek, miała jakieś przeżycia przeszłe gdzieś jakieś. Tu jest uleczenie energii. Jesteście otwarci na siebie, ale uwaga, żeby to nie było takie bardzo lekkomyślne, dziecięce i takie tu widać trochę niedojrzałe właśnie.
Jest tu początek, rozwój, jest fajnie, bo tu przede wszystkim ten nowy związek, to widać, że on jest tu taki oparty przede wszystkim na tym przyciąganiu, na tych takich emocjach pierwszych i wy nie widzicie tutaj nic poza sobą, nie widzicie świata, tutaj jest przede wszystkim te kontakty są seksualne, no żeby tutaj nie było tego takiego, jakby to powiedzieć, no tu może być trochę taka niedojrzałość, no, taka niedojrzałość, no w każdym bądź razie, no jeżeli ten związek wam odpowiada, no to to jest okej, ale jest tutaj duża niedojrzałość też. Wynik. Wynik. Stała para, ta co mówiłam, kończy. To jest odcięcie się i odejście. I odejście. Ten nowy związek, co tutaj jest, ten nowy związek, tu może być tak, że jakaś trzecia osoba tu się będzie wtrącać do tego nowego związku tutaj. Jakaś starsza. Bliźnięta, waga, wodnik to jest wasza energia, ale to jakaś osoba starsza po jakichś przeżyciach, jakaś rozwódka, wdowa, rozwodnik, wdowiec. Może się tu chcieć, tu się z wami kłócić i wtrącać się. I może być tak, że ta osoba doprowadzi do tego, że tu te uczucia osłabną, bo tu jest pokazane jakby odejście, pokazane jakby pójście w innym kierunku, tam za tymi lepszymi emocjami. Także ja tu widzę taką sytuację, dwie historie, a co z tego wyniknie, to będziecie wiedzieć i czy to w ogóle pasuje do Was, czy nie. Tak mi się tu pokazało. Zazwyczaj widzę jedną historię, ale tym razem tak. No i to jest trójka mieczy. Czyli tu nie blokować się na sercu. Nie blokować się na sercu, bo ta trójka jest w odwrocie. Przemyśliwać sytuację. Jeżeli wchodzicie w jakąś relację, gdzie jest dużo emocji, To próbować oczywiście nie ranić siebie też, bo tu może być, że dochodzi tutaj, jeśli chodzi o tamtą relację długoterminową, do zdrady, tak jak powiedziałam. No to tu jest pokazane, żeby nie wchodzić w tą energię, nie blokować się na sercu, nie przeżywać tych emocji tutaj, jeśli chodzi o te zdrady, jeżeli tu dowiedzieliście się. To jest wszystko tu w myślach, bo to jest przede wszystkim w myślach. To jest tylko symbolicznie pokazane, że miecze są wbite w serce, ale wszystko się dzieje w głowie. Do młodej, tej, znaczy świeżej tej energii, tutaj te świeże, ten związek świeży jakiś, który tu ja też widzę, no to jest taka rada, żebyście się jeden drugiego nie zdradzali. Żebyście byli sobie wierni, żebyście się nie zdradzali, tylko byli wierni tej energii, jeżeli jest tutaj jakaś miłość, bo ten giermek mówi, że byłaby jakaś tu jakieś uczucie, ale wszystko przede wszystkim jest oparte tutaj na tym przyciąganiu, na seksualnym. Tak więc tyle dla bliźniąt. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.